Już wkrótce ten wyczekiwany dzień. Rozpoczęcie zmagań w fazie grupowej tegorocznego mundialu. Kto zacznie od pozytywnego akcentu? Zostańcie z nami, bo na Al Bayt Stadium za chwilę będzie gorąco. Szanowni Państwo, Al Bayt Stadium pęka w szwach. Jesteśmy gotowi na futbol na najwyższym światowym poziomie. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Można powiedzieć, Mistrzostwa Świata czas zacząć. Zapraszamy na pierwszą kolejkę zmagań grupowych. Szwajcaria zmierzy się z Rumunią.
Witamy, witamy! Komentowanie meczu finałów Mistrzostw Świata to prawdziwy zaszczyt i wyjątkowa przyjemność. Dla tej atmosfery, która udziela się nawet już teraz, na tym etapie rywalizacji, czyli jeszcze w fazie grupowej, warto tu być.
Zestawienie na pewno dobrane pod kątem ulubionej taktyki z wysoko postawionym pressingiem.
Rzeczywiście sztab trenerski chce, żeby właśnie to było ich znakiem rozpoznawczym. Dopaść rywala z piłką, zmusić go do błędu, wygrać starcie o piłkę. Taktyka stara jak świat, ale wciąż niezwykle skuteczna. Oczywiście pod warunkiem, że wykonawcy wiedzą, co mają robić i staną na wysokości zadania.
A oto skład, w jakim zagra druga drużyna. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Pierwsze spotkanie grupowe na Mistrzostwach Świata dla tych zespołów właśnie się rozpoczęło. Remo Freuler. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Freuler. Shaqiri z piłką przy nodze. Zabrakło precyzji, mogą teraz tego żałować. Udana interwencja bramkarza.
Szybkie teraz wznowienie gry. Uff, ale wysoko. Gołębie na dachu ewidentnie w niebezpieczeństwie, ale zagrożenia bramkowego brak.
No tak, trudno powiedzieć, że było blisko. Nie można się odchylać przy strzale o tej sile, bo potem wygląda to tak, jak na załączonym obrazku.
To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. Co teraz? Co za blok! Brawo! Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Uwaga, mocny strzał! Ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem. Przechwyt. Dobre zachowanie. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Xherdan Shaqiri. Granit Xhaka. I teraz akcja w drugą stronę. Marin. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Świetnie sobie radzi Yann Sommer. Ładnie, przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Xherdan Shaqiri. Piłka posłana do Vargasa. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Ależ teraz będzie okazja! Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Manuel Akanji. Mógł to strzelić, ale piłka mija bramkę. Marin. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Fernandes. Shaqiri. Celne, prostopadłe zagranie. Groźnie było. Dobra interwencja. Rzut rożny i okazja do tego, by objąć prowadzenie. Wrzuca piłkę przed bramkę. Uwaga, wciąż groźnie, mimo wybicia. Decyduje się na strzał. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Pewna interwencja w obronie. No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Marin. Ale pięknie wyciągnął to teraz Sommer. To koniec pierwszej odsłony meczu na stadionie Al Bayt.
Napastnicy mają strzelać, jednak temu zawodnikowi dzisiaj zupełnie to nie wychodzi. Widzimy, jak słabe ma statystyki.
Rzeczywiście trzeba powiedzieć, że jego liczba kontaktów z piłką w ofensywnej części boiska zupełnie nie powala. W ten sposób praktycznie nie stwarza zagrożenia w okolicach.
Pierwsze spotkanie grupowe na Mistrzostwach Świata dla tych zespołów właśnie się rozpoczęło. Shaqiri z piłką przy nodze. Uff, ale wysoko. Gołębie na dachu ewidentnie w niebezpieczeństwie, ale zagrożenia bramkowego brak. Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych... Mógł to strzelić, ale piłka mija bramkę. Shaqiri. Groźnie było. Dobra interwencja. Rzut rożny i okazja do tego, by objąć prowadzenie. Piłka w grze. Zaczęli drugą połowę. Walka o pierwsze punkty w fazie grupowej trwa. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Piłka wychodzi poza boisko. Róg. W pole karne, głęboko teraz. Niepewne wybicie, ciągle groźnie. Uwaga, piłka w grze. Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Chyba będzie gol! Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Wrzuca w okolice 11 metra. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. I tak! Piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem.
I oto mamy powtórkę tej akcji. Naprawdę może imponować pomysł i zgranie w stylu słynnej tiki-taki. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Prowadzą zatem 1-0. Shaqiri. Teraz budują atak pozycyjny w okolicy pola karnego. No, dobra to była obrona. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? W okolice jedenastki teraz wrzuca. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Piłkę ma teraz Shaqiri. I teraz bramkarz na dużym luzie. Ruben Vargas. Remo Freuler. Mało zaskakujący to był strzał. Mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję.
Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Oj, obiecująco to wyglądało, ale defensywa jednak sobie radzi. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? Remo Freuler. Za wysoko, za mocno. Prezent dla drużyny przeciwnej.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. I próba strzału. Ten strzał teraz prosto w bramkarza. Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Nie udało się utrzymać przy piłce. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Jest próba strzału. Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Kończy się czas. To pewnie jedna z ostatnich okazji, by doprowadzić do remisu. Marin. Ciągle utrzymują się przy piłce. Mogą to rozegrać na różne sposoby. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Granit Xhaka. Steffen teraz. Wyjaśnia sytuację w polu karnym. A było naprawdę groźnie. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Marin. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Może pogrzebać rywali! Bardzo dobrze teraz to broni. Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
Drużyna musiała drżeć o zwycięstwo do ostatniej chwili. W końcu miała tylko jedną bramkę przewagi. Ale ostatecznie to wystarczyło do wygranej.
Pierwsze spotkanie grupowe na Mistrzostwach Świata dla tych zespołów właśnie się rozpoczęło. Shaqiri z piłką przy nodze. Uff, ale wysoko. Gołębie na dachu ewidentnie w niebezpieczeństwie, ale zagrożenia bramkowego brak. Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych... Mógł to strzelić, ale piłka mija bramkę. Shaqiri. Groźnie było. Dobra interwencja. Rzut rożny i okazja do tego, by objąć prowadzenie. Chyba będzie gol! Nie wierzę własnym oczom. Nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska? Niemal...
I tak! Piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem.